29 września. Zająłem się dzisiaj ogródkiem, czy raczej kwietnikiem, rabatką kwiatową. Czyli tak, na całym terenie wokół tej juki i tutaj dalej wsadziłem tulipany. To są te, które zbierałem gdzieś tam w lipcu z całego ogródka. Do tego kilka cebulek żonkili, które też wtedy mi się gdzieś po drodze wykopały. I krokusy. Część jest z działki, tam koło borówek były, a część jest z no kupiona. Kupiona, także powinienem mieć w jednym miejscu płachtę krokusów. Znaczy no, tak nie za dużą, która się pojawi na początku wiosny. Później powinny wyjść mi tulipany i żonkile. Natomiast jak gdzieś powiedzmy w kwietniu zacznę wysiewać kwiaty jednoroczne. Mam kilka gatunków upatrzonych już, ale muszę jeszcze zrobić dokładniejszy research, czy coś jeszcze nie znajdę ciekawego. Tak, żeby w maju, czerwcu, jak tulipany już zakończą kwitnienie, to powiedzmy, że gdzieś tam w czerwcu jeszcze będą liście, w lipcu de facto liście już będą zasychały. W tym momencie wysiane w kwietniu kwiaty powinny wszystko w miarę ładnie przykryć i będę miał tutaj nadal kwiat. Plus oczywiście w lipcu powinny mi juki zakwitnąć, przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, co dalej? Figa okazuje się, że chyba jednak jest jedna. Jest.
Jest jedna, ale to mi jakoś tam nie przeszkadza przesadnie. No i tak raczej nie dojrzeje. Jest już naprawdę późno. No ale cóż, jest. Dobra. Idziemy dalej. To chyba już pokazywałem, że czereśnia mi dojrzała. Znaczy dojrzała, przyjęła się. Wziąłem i sprzątnąłem liście z daszku. Zwinąłem daszek, żeby już więcej liści nie zbierał. Do tego zebrałem winogrona z jednego z krzaczków. Przy okazji jeszcze jabłuszka mi gdzieś tam spadły. Widzę, że są już dobre, także idealnie można je zacząć zrywać powoli w miarę potrzeb. Dobra, co dalej? Dzisiaj, chyba dzisiaj jeszcze, tak, dzisiaj wyciągnę jeszcze te belki, bo chciałbym tu z tyłu uprzątnąć, żeby no zrobić tutaj coś innego. Także muszę się zastanowić, gdzie de facto belki odkładać. Zastanawiam się, czy docelowo nie dać ich tutaj, przy tym pniu. Znaczy inaczej, tego pieńka się pozbędę stąd i wtedy sobie wezmę i poukładam tutaj belki. Mam nadzieję, że to nie będzie jakoś bardzo przeszkadzało. I przy okazji pozbędę się problemu tej dziury pod płotem, bo jakieś, nie wiem, sroki czy inne ptactwo przynosi mi śmieci od sąsiadki z jej kompostownika. Także tutaj belki byłyby całkiem dobrym pomysłem. No i cóż, będą sobie tam leżeć i czekać. Ewentualnie opcja druga, część belek, przynajmniej tych lepszych, mogę dać pod stołem, gdzieś się tam poukładać na tych betonkach, no ale też nie za dużo, bo tutaj akurat muszę mieć możliwość podejścia, żeby mi gdzieś tam pracując przy stole nie przeszkadzały. No i ostatnia rzecz. Szukam czosnków ozimych. Niestety w dwóch ogrodniczych jeszcze nie znalazłem, także jeszcze muszę trochę poszukać, ale generalnie chciałbym w końcu wsadzić, czosnek i będę go wsadzał tutaj przy przegródkach z jednej i z drugiej strony. Prawdopodobnie to samo na pozostałych grządkach.
I to tyle. Tyle. No jak widać, razem z kompostem przyszły mi chwasty. Czego się mogłem spodziewać. Zastanawiam mnie tylko, cóż to jest. Bo wyraźnie wyszło z nasionka. Nie wiem, czy to nie są rzodkiewki. A to niech sobie rosną. To niech sobie rosną i sobie je później pozbieram. I to by się zgadzało, bo gdzieś tutaj właśnie były pozostałości krzaczków rzodkiewek. Dobra. Dzięki wielkie. Cześć.